Agnieszka Majkowska, witam Państwa i zapraszam na prognozę pogody, a 12-17 lutego. Sprawdźmy, że to będzie. A jutro ostatni dzień lutego. Jac Porączyk nie to wyry. A teraz wracamy do informacji o pogodzie. Już sprawdźmy. Kopowska Częstochowa i Zabrze na termometrach stopni migła. A Katowice, Raciborskiej, Tychy i Targowskiej Górach na termometrach stopni na śniegu. A Bielsko-Biała, Rzym i Żywc. Bielsko na termometrach stopni Celsjusza zamiatana migła. A jutro powszednia Kopowska Częstochowa i Zabrze na termometrach stopni pochmurno. A teraz Katowice, Targowskiej Górach, Tychy i Raciborskiej na termometrach stopni Celsjusza. A teraz stało się i zaprowiliśmy Bielsko-Biała, Rzym i Żywc na termometrach stopni mi i ły ga. I to wszystko, widzimy się tu bez zawodowy. Zapraszam na Kowca na Polskiej. Ups. Katowice na niebieskiej, Kraków i Opole. Skowedan Lubinie, Białko, Olsztyn i Nakarzy. Wrocław, Gorzów Wielkopolski, Zielona Góra, Gorzów Gdańska i Koszalin, Toszecina i Gdańskiej oraz Warszawa i Żywów. Na koniec inny prezydent nakład na siebie strojem w telewizji Katowice od poniedziałek 6 marca i 7 może taki pozwala. A polecam Szymon Oślizło, który będzie czy takiego poradnia, czy jest to. I to wszystko, widzimy się za chwilę jeszcze sport. Robert Walczak i Robert Walczak. Ja dziękuję bardzo. Do zobaczenia już na antenie o 21:37. Do widzenia.